Czy wiesz, że to, co jesz, może sabotować twoje zdrowie, nawet jeśli tego nie dostrzegasz? Wyobraź sobie frustrację i strach, gdy widzisz, jak twoje problemy z cukrzycą się pogarszają, ponieważ nie wiedziałeś, że pewne produkty żywnościowe stają się twoimi cichymi wrogami. Jeśli czujesz się zagubiony co do tego, co możesz jeść, a czego unikać, nie jesteś sam. W tym wideo ujawnimy sześć produktów, które diabetycy powinni unikać za wszelką cenę i siedem, które mogą być prawdziwymi sojusznikami w walce z cukrzycą. Nie ignoruj tych ważnych wskazówek. Warzywa. Wyobraź sobie, że jesteś na targu, otoczony stoiskami pełnymi świeżych warzyw. Widzisz brokuły, zielone i chrupiące, i myślisz, czy to dobre dla mojej cukrzycy? Odpowiedź brzmi, tak. Brokuły, rzodkiewki, ogórki i kalafior nie tylko są smaczne, ale także stanowią prawdziwe wsparcie w walce z cukrzycą. Te warzywa są bogate w witaminy, minerały, wapń i antyoksydanty, które pomagają kontrolować, a nawet cofnąć cukrzycę typu drugiego. Teraz wyobraź sobie liść ciemnej, pełnej życia jarmużu. Dodaje nie tylko koloru do twojego talerza, ale jest także bogaty w magnez i miedź, które są niezbędne dla twojego organizmu. Dodając te warzywa do swojej diety, robisz wielki krok ku zdrowszemu życiu. Więc następnym razem, gdy będziesz na targu, wybieraj warzywa z troską. Są jak mali zieloni wojownicy, gotowi, by pomóc ci w walce z cukrzycą. Owoce. Owoce mogą być świetne dla osób z cukrzycą, ale ważne jest, aby wybierać te odpowiednie. Jabłka, na przykład, to świetny wybór. Są bogate w błonnik i antyoksydanty, które pomagają utrzymać uczucie sytości i poprawiają trawienie. A ten prosty trik, dobrze umyć jabłko i jeść je ze skórką, zachowuje cały błonnik, co pomaga kontrolować poziom cukru we krwi. Inne owoce, które są dobre dla diabetyków, to truskawki, cytryny, awokado, głoi, pomarańcze z miąższem, brzoskwinie i nektaryny. Wszystkie mają niski indeks glikemiczny, co oznacza, że nie powodują skoków poziomu cukru we krwi. Awokado, na przykład, jest świetne, ponieważ zawiera zdrowe tłuszcze, które pomagają kontrolować cholesterol. Więc przy wyborze owoców zwróć uwagę na błonnik i niski indeks glikemiczny. To zrobi dużą różnicę w Twojej diecie i zdrowiu. Błonnik i nasiona. Błonnik i nasiona są niezbędne dla osób z cukrzycą, pomagając w kontrolowaniu poziomu cukru we krwi i poprawiając trawienie. Oto kilka opcji, które warto rozważyć. Nasiona dyni i słonecznika, bogate w witaminy i błonnik, pomagają zmniejszyć skoki poziomu cukru we krwi, opóźniając wchłanianie pokarmów. Chia i siemię lniane, Doskonałe źródła błonnika i kwasów tłuszczowych omega trzy. Tak, możesz używać siemienia lnianego złotego, jeśli wolisz, a te nasiona łatwo wkomponować w dietę. Dodaj nasiona chia do jogurtu lub wymieszaj z owocami, na przykład owsianka. Uważaj jednak na owsiankę. Chociaż jest zdrowa, zawiera dużo cukru i może nie być idealna dla wszystkich diabetyków. Jeśli wybierasz owsiankę, rób to z umiarem i priorytetowo traktuj inne źródła błonnika. Dodanie tych nasion do diety może zrobić dużą różnicę w sposobie, w jaki twój organizm przetwarza pokarmy i kontroluje poziom cukru we krwi. Jajka. Jajka są doskonałym wyborem dla osób z cukrzycą. Są świetnym źródłem chudego białka i zawierają zdrowe tłuszcze oraz niezbędne witaminy. Oto więcej informacji. Białko. Jajka dostarczają białka wysokiej jakości, co pomaga utrzymać uczucie sytości i stabilizuje poziom cukru we krwi. Zdrowe tłuszcze. Żółtko zawiera zdrowe tłuszcze, które są korzystne dla zdrowia serca i wspomagają metabolizm. Witaminy. Jajka są bogate w witaminy z grupy B, które są ważne dla energii i zdrowia mózgu, oraz witaminę D i cholinę, które wspomagają zdrowie kości i mózgu. Nie martw się o tłuszcz w żółtku. Spożywanie jednego lub dwóch jaj dziennie jest zdrowe i może być częścią zrównoważonej diety dla diabetyków. Lepiej jeść całe jajko, ponieważ zarówno żółtko, jak i białko zawierają ważne składniki odżywcze. Oliwa z oliwek. Oliwa z oliwek to superprodukt dla osób z cukrzycą. Oto dlaczego. Zdrowe tłuszcze. Oliwa z oliwek jest bogata w tłuszcze jednonienasycone, które są korzystne dla zdrowia serca. Właściwości przeciwzapalne. Zawiera związki przeciwzapalne, które pomagają zmniejszyć stan zapalny w organizmie. Kontrola poziomu cukru we krwi. Zdrowe tłuszcze w oliwie z oliwek nie zwiększają poziomu cukru we krwi, pomagając utrzymać stabilny poziom glukozy. Zalecenia dotyczące spożycia. Używaj około siedem do dziesięciu mililitrów dziennie, aby uzyskać korzyści bez dodawania zbyt wielu kalorii. Jest doskonała do gotowania, nawet w wysokich temperaturach, więc używaj jej do smażenia warzyw, na przykład. Oliwa z oliwek jest o wiele lepsza niż masło czy margaryna. Oferuje korzyści dla serca bez ryzyka nagłych skoków poziomu glukozy. Ryby i owoce morza. Ryby i owoce morza są świetne dla osób z cukrzycą. Są doskonałym źródłem chudego białka, pomagając utrzymać masę mięśniową bez dodawania złych tłuszczy. Ryby takie jak łosoś, Tuńczyk i sardynki są bogate w kwasy tłuszczowe omega trzy, które są doskonałe dla zdrowia serca i mogą pomóc w redukcji stanu zapalnego. Ponadto, owoce morza takie jak krewetki i homary są również dobrymi opcjami, ale ważne jest, aby zwracać uwagę na wysokie poziomy kwasu moczowego, jeśli masz tę dolegliwość. Wskazówka. Staraj się włączać ryby do diety co najmniej dwa razy w tygodniu, preferując te grillowane, pieczone lub gotowane, a unikając smażonych. Jeśli lubisz owoce morza i masz cukrzycę, nadal korzystaj z tych produktów, ale zawsze monitoruj poziom kwasu moczowego, jeśli to konieczne.
Kawa.
Kawa to wspaniały napój dla osób z cukrzycą. Jest bogata w antyoksydanty, zwłaszcza witaminę E, tokoferol, i może pomóc w redukcji ryzyka rozwoju cukrzycy typu dwa o nawet trzydzieści trzy procent. Oznacza to, że picie kawy może być dużym sojusznikiem w Twoim zdrowiu. Ponadto kawa może również przynieść korzyści dla wątroby, pomagając w zapobieganiu stanom zapalnym i chorobom takim jak stłuszczenie wątroby. Uwaga! Ważne jest, aby pić kawę z umiarem. Najlepiej spożywać do trzech do czterech filiżanek dziennie, co odpowiada około sześćset mililitrów. I pamiętaj, aby unikać sztucznych słodzików lub cukru w kawie. Jeśli jesteś przyzwyczajony do picia kawy z cukrem, spróbuj stopniowo zmniejszać jego ilość, aż całkowicie go wyeliminujesz. Smak czarnej kawy może być trochę dziwny na początku, ale szybko się do niego przyzwyczaisz i możesz nawet zacząć ją preferować. Jeśli odczuwasz dyskomfort lub zauważysz, że kawa wpływa na twój sen lub powoduje niepokój, warto zmniejszyć jej ilość lub skonsultować się z lekarzem. Rozmawialiśmy dużo o najlepszych produktach dla osób z cukrzycą, ale równie ważne jak wiedza o tym, co jeść, jest wiedza o tym, czego unikać. Teraz przyjrzyjmy się liście produktów, które mogą zaszkodzić zdrowiu, jeśli masz cukrzycę. Po pierwsze, cukier dodany. Obejmuje to cukier rafinowany, demerare, kryształowy i wszelkiego rodzaju cukry, które możesz używać w posiłkach i napojach. Są to proste węglowodany, które szybko podnoszą poziom glukozy we krwi, utrudniając kontrolowanie cukrzycy. Najlepiej całkowicie wyeliminować cukier z diety. Zastąpienie cukru naturalnymi słodzikami, takimi jak stevia, może być doskonałą opcją. Zwróć uwagę na tłuszcze nasycone. Produkty takie jak tłuste mięsa czerwone, boczek i skwarki są bogate w tłuszcze nasycone, które mogą zwiększać poziom złego cholesterolu i pogarszać ryzyko problemów sercowo-naczyniowych. Te tłuszcze mogą podnosić ryzyko chorób serca, co jest szczególnie ważne dla osób z cukrzycą, ponieważ problemy sercowe są częstą troską. Wybieranie chudych mięs, takich jak pierś z kurczaka bez skóry, i unikanie tłustych produktów pomoże utrzymać serce w lepszej kondycji i lepiej kontrolować cukrzycę.
Unikanie napojów słodzonych jest kluczowe dla osób z cukrzycą. Napojów gazowanych i soków owocowych są pełne cukrów, które szybko dostają się do krwiobiegu, powodując skoki glukozy, które są trudne do kontrolowania. Nawet soki, które wydają się zdrowe, takie jak pomarańczowy czy jabłkowy, mają podobny efekt do napojów gazowanych, ponieważ brakuje im błonnika obecnego w całych owocach, który pomógłby moderować wzrost poziomu cukru we krwi. Wybór tych napojów może być poważnym błędem w zarządzaniu cukrzycą. Dodatkowo, słodzone napoje i czekolady są częstą pułapką. Nie tylko dodają dużych ilości cukru do twojej diety, ale także dostarczają pustych kalorii, nie zapewniając niezbędnych składników odżywczych do zrównoważonego odżywiania. Produkty te mogą wydawać się szybkim rozwiązaniem, ale kończą się pogorszeniem kontroli cukrzycy i ogólnego zdrowia. Najlepszym wyborem dla utrzymania poziomu glukozy pod kontrolą jest picie wody, herbaty bez cukru lub wody z cytryną. Te opcje są orzeźwiające i nie podnoszą poziomu cukru we krwi, pomagając utrzymać zdrowszą i bardziej kontrolowaną dietę. W ten sposób można uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek i skupić się na swoim samopoczuciu. Unikaj żywności ultraprzetworzonej. Takie produkty, jak mrożone pizze, lasagna czy gotowe burgery, są znane z tego, że są pełne sodu, konserwantów i sztucznych składników, które mogą pogarszać zdrowie. Oprócz tego, że są ubogie w składniki odżywcze, często zawierają wysokie poziomy cukru i tłuszczów nasyconych, które mogą destabilizować kontrolę glikemiczną i przyczyniać się do problemów sercowych. Sód, obecny w dużych ilościach w tych produktach, może podnosić ciśnienie krwi, co jest powszechnym problemem wśród diabetyków. Wysokie spożycie sodu jest również związane z większym ryzykiem chorób sercowo-naczyniowych, co jest szczególnie niepokojące dla osób, które już mają trudności z utrzymaniem poziomu glukozy pod kontrolą. Unikanie żywności ultraprzetworzonej to ważny krok w celu ograniczenia spożycia sodu i utrzymania zdrowia. Zamiast sięgać po gotowe i przetworzone produkty, lepiej przygotowywać posiłki w domu ze świeżych składników. Pozwala to na pełną kontrolę nad tym, co się je, i unikanie szkodliwych dodatków obecnych w żywności przemysłowej. W ten sposób promujesz zdrowszą i bardziej zrównoważoną dietę, pomagając utrzymać cukrzycę pod kontrolą i ogólne zdrowie w dobrej kondycji. Jeśli chodzi o produkty do unikania, używanie białej mąki jest jednym z największych wrogów dla osób z cukrzycą. Produkty takie jak ciasta, chleby i makarony z białej mąki są szybko przekształcane w cukier we krwi, co może powodować niepożądane skoki poziomu glukozy. Biała mąka, będąc przetworzona, traci większość błonnika i składników odżywczych, które pomogłyby kontrolować poziom glikemii. Zamiana białej mąki na zdrowsze alternatywy, takie jak mąka pełnoziarnista, może zrobić dużą różnicę.
Mąka pełnoziarnista, zawierająca więcej błonnika i składników odżywczych, jest trawiona wolniej, co pomaga utrzymać stabilny poziom cukru we krwi. Dodatkowo, jest lepszym wyborem dla układu pokarmowego i może pomóc w zmniejszeniu ryzyka powikłań związanych z cukrzycą. Dlatego, kiedy robisz zakupy lub planujesz posiłki, wybieraj produkty zawierające mąki pełnoziarniste lub alternatywy o niskim indeksie glikemicznym. Ta prosta zmiana może znacząco przyczynić się do kontrolowania poziomu glukozy i poprawić ogólne zdrowie w dłuższym okresie. Jeśli masz cukrzycę, kluczowe jest unikanie nadmiernego spożycia żywności bogatej w tłuszcze nasycone, takich jak tłuste mięsa czerwone, boczek i skwarki. Takie produkty mogą podnosić poziom złego cholesterolu, L D L, we krwi, zwiększając ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, co jest szczególnie niepokojące dla osób z problemami z poziomem cukru we krwi. Tłuszcze nasycone mogą również powodować stany zapalne i pogarszać kontrolę glikemiczną, co utrudnia zarządzanie cukrzycą. Oprócz ryzyka sercowo-naczyniowego, tłuszcze nasycone mogą przyczyniać się do przyrostu masy ciała, co może jeszcze bardziej skomplikować zarządzanie cukrzycą. Wybieranie zdrowszych źródeł tłuszczu, takich jak awokado, orzechy i oliwa z oliwek, jest lepszą alternatywą. Takie produkty są nie tylko korzystniejsze dla serca, ale także pomagają utrzymać stabilny poziom glukozy we krwi i oferują dodatkowe korzyści zdrowotne. Dlatego, planując posiłki, staraj się ograniczyć lub wyeliminować produkty bogate w tłuszcze nasycone i zastąpić je zdrowszymi opcjami. To nie tylko pomoże chronić serce, ale także poprawi kontrolę cukrzycy i promuje lepsze ogólne zdrowie. Jak podobały Ci się wskazówki? Pamiętaj, to, co jesz, może zrobić wielką różnicę w Twoim zdrowiu. Zwracaj uwagę na pokazane produkty i podejmuj mądre decyzje. Cukrzyca nie musi kontrolować Twojego życia, jeśli teraz przejmiesz kontrolę. Kontynuuj dbanie o swoją dietę i bądź zawsze na bieżąco.